Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wiking z Wioski Wikingów, z serwera, na którym rozgrywamy rynek tak jak należy, nie sprzedajemy Wam jakichś pustych sygnałów i analiz, marzeń, gdybań, tylko czytamy, co się dzieje na rynku i gramy dokładnie pod to. Kiedy Wy na innych serwerach płaczecie, że kolejne sygnały Wam nie powchodziły, to u nas wszyscy kasują pięknie pieniążki. Co się stało na B T C? My tutaj cały czas od początku lutego, em, gramy w dół Bitcoina, rozpatrujemy go właśnie w tym ruch dół. Mamy strefy pozaznaczane i wcale dla nas niespodzianką nie jest to, gdzie się on w tym momencie znalazł. Czekaliśmy na to, czekamy dalej i wstrzymujemy się z graniem do góry po A T H, które jeszcze po prostu nie miało prawa bytu. Bitcoin bardzo ładnie zjechał, jest w naszej pierwszej strefie zainteresowania. Dalej czekamy, ponieważ najprawdopodobniej dostaniemy jeszcze grubszy zjazd i dopiero w tych niższych rejonach, em, czyli okolice tutaj nawet i siedemdziesięciu tysięcy, będziemy szukali sygnałów, aby złapać ten piękny swing, em, do góry po, miejmy nadzieję, nowe A T H, a przynajmniej okolice tego aktualnego. Zobaczcie sobie na przykład wczorajszy sygnał, który pojawił się na naszej wiosce na coina Rune. Udało nam się złapać tutaj cały ten ruch w bardzo piękny sposób. Popatrzcie sobie na wyniki mieszkańców naszej wioski i sami zastanówcie się, gdzie warto być. Nasi mieszkańcy kasują sobie bardzo ładne procenty i bardzo ładne pieniążki każdego dnia. Oczywiście wpadki też się nam zdarzają, nikt nie jest nieomylny, ale my w wiosce Wikingów nasze wpadki mamy sporadycznie, a nasze wygrane przewyższają wpadki. Także przestańcie w końcu tracić pieniądze, zapraszamy do nas, serwer jest darmowy, dostajecie konkretne analizy każdego dnia, konkretne sygnały. Jest to miejsce, w którym pomagamy, uczymy, pilnujemy, żebyście nie tracili pieniędzy na rynku, tylko żebyście zarabiali ich jak najwięcej. Myślę, że w tej chwili nie powinieneś mieć żadnych wątpliwości, gdzie należy być. Gdy inni już się napalali na wystrzały Solany, my grzecznie czekaliśmy, aż ona sobie zjedzie do kwot, które kiedy podawałem je na innych serwerach, to ludzie się pukali w głowę i mnie wyśmiewali, a ja mówiłem, że czekamy sobie na ten zjazd i cały czas tutaj przedział sto dwadzieścia do osiemdziesięciu dolarów jest jak najbardziej możliwy. Zobaczymy, jak głęboko to zjedzie. Jednak tu, gdzie inni szukali drogi w dół, w górę, my szukaliśmy drogi w dół. No i sami widzicie, jak żeśmy na tym wyszli.
Tak samo X R P. Piękna analiza. Złapaliśmy ten ruch w dół i teraz szukamy miejsc na kolejne wystrzały w górę, gdzie inni znowu powątpiewali w nasze analizy, że cena X R P spadnie do dwóch dolarów, a kto wie, czy nie spadnie jeszcze niżej. Także serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej wioski Wikingów. Link do serwera znajdziecie w opisie filmu. Czekamy na Was. Dołączajcie już teraz, serwer jest w pełni darmowy i zacznijcie w końcu grabić ten rynek razem z nami, tak jak na Wikingów przystało.